Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj filmik, przed którym troszeczkę się broniłam, przyznaję. Będzie o motoryce dużej, więc będziemy troszeczkę tańczyć i ruszać się. Ale przed tym nasze przywitanie. Mam nadzieję, że nikt nie zapomniał. Śpiewamy piosenkę 3 razy.
Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy.
I ostatni raz.
Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy.
Super, brawo! Brawo dla wszystkich. Tak jak wspomniałam, dzisiaj będzie trochę o motoryce dużej. Motoryka duża to ogólnie rzecz biorąc sprawność ruchowa dziecka. Sprawność fizyczna ruchowa dziecka. To są takie czynności jak skakanie, jak bieganie, jak wchodzenie po schodach, jak raczkowanie, jak łapanie piłki, czyli wszystkie te czynności, które aktywizują dziecko, które aktywizują jego sprawność ruchową i aktywizują jego organizm. Czynności i umiejętności związane z motoryką dużą są nabywalne. To jest bardzo ważne, żeby pamiętać, że to nie jest cecha wrodzona dziecka, tylko to są wszystkie umiejętności, które dziecko nabywa. Więc żeby rozwijać dziecko i żeby wspierać tą motorykę dużą i rozwój motoryki dużej, trzeba temu dziecku dać swobodę, swobodę ruchu, swobodę działania, swobodę odkrywania. Ja wiem, że na przykład upadki dziecka są bardzo trudne dla rodzica czy dla opiekuna, ale one są potrzebne po to, żeby dziecko mogło się rozwijać, żeby mogło odkrywać, żeby mogło wzmacniać tą motorykę dużą, ponieważ bez tego niestety dziecko nie będzie miało możliwości do odkrywania i do swobodnej zabawy. Występują różne problemy związane z zaburzeniami motoryki małej, chociażby takie jak otyłość czy nadwaga, jak wady postawy, jak problemy z kontaktami społecznymi, z rówieśnikami, ponieważ takie dziecko z zaburzeniami motoryki odstaje od grupy rówieśniczej, co powoduje różnego rodzaju konflikty i nieprzyjemne sytuacje, na przykład podczas lekcji WF-u. Dlatego bardzo ważne jest, żeby od najmłodszych lat już dawać swobodę dziecku, czyli zamiast bujaczków, czy zamiast fotelików, żeby rozłożyć matę, żeby dziecko miało swobodny dostęp do tego, żeby się ruszać, żeby raczkować, żeby łapać zabawki, żeby przewracać z brzuszka na plecki. Od początku powinniśmy kreować taką przestrzeń dzieciom, żeby mogły swobodnie wykorzystywać swój potencjał i swoją energię do aktywności ruchowych. Chciałam jeszcze podkreślić, że umiejętności związane z motoryką dużą każde dziecko rozwija indywidualnie, więc to nic złego, jeżeli Twoje 12-miesięczne dziecko jeszcze nie chodzi, a dziecko w tym samym wieku sąsiadki czy koleżanki już tak. To nie jest naprawdę nic złego, nie ma się czym martwić. Trzeba po prostu dać dziecku po pierwsze czas, a po drugie przestrzeń do tego, żeby mogło tę umiejętność rozwijać, dać taką swobodę ruchu i wspierać w tym rozwoju. Oczywiście, jeżeli dziecko ma wyraźne symptomy do tego, że jest coś nie w porządku, jeżeli coś jest nie tak z motoryką dużą, to są zazwyczaj symptomy związane z równowagą. Czyli jeżeli dziecko się często przewraca albo na przykład ma problemy z łapaniem piłeczki, a rówieśnicy już dawno opanowali te czynności, to wtedy warto udać się do specjalisty, bo może być to związane właśnie z zaburzeniami motoryki dużej bądź z zaburzeniami integracji sensorycznej. Przygotujcie sobie sporo miejsca, bo będziemy się trochę ruszać. Ja wybrałam dwie piosenki, które moje dzieciaki na warsztatach bardzo, bardzo lubią. Są to pioseneczki oczywiście dla dzieci w wieku tak 0-3 latka, bo ja z takimi <laughs> dziećmi pracuję głównie. No dobra, zaczynamy. Do tej piosenki będziemy potrzebować zwierzątek. My się zamienimy w zwierzątka, nauczymy się, jak zwierzątka chodzą. Potrzebujemy kaczuszki, która oczywiście ma skrzydełka. Potrzebujemy dużego słonia, więc musimy pokazać, jak duży jest słoń. Będziemy potrzebować też kotka, malutkiego kotka, który się skrada, i konika, który wierzga nóżką. I to wszystko. Możemy zaczynać.
Czy wiecie, jak chodzą zwierzątka? Pokażcie, jak chodzi kaczuszka,
Kaczuszka. Słoń bardzo duży.
słoń, kotek i konik.
Kotek malutki. I konik, który rusza nóżką. Uwaga, kaczuszka. Kołysze się jak kaczka. Teraz bardzo duży słoń.
Ciężko chodzą jak
Wyciągamy ręce i nogi. Teraz zamieniamy się w malutkiego kotka, który się skrada.
skrada się jak kotek,
I ruszamy nóżką, tak jak konik.
wierzga tak jak kot.
Kaczuszka.
Kaczuszka,
Słoń ogromny.
kotek
Kotek malutki.
i konik.
I konik. Gotowi? Kołysze się jak kaczka. Duży słoń. Wyciągamy ręce i nogi. A teraz skradamy się, zamieniamy się w malutkiego kotka. I wierzgamy nóżką jak konik.
Wierzgam
Brawo! Brawo dla wszystkich! Druga zabawa to będzie pociąg. Będziemy jechać do magicznej krainy, a pociąg kołami rusza oczywiście tak, ale uwaga, są trzy wagoniki w pociągu. Pierwszy wagonik robi bardzo wysoko hop do góry. Drugi wagonik bardzo głośno tupie nóżkami, a trzeci wagonik głośno klaszcze w rączki. To co, gotowi? Zaczynamy?
Jedzie pociąg, jedzie pociąg, a w pociągu dzieci jadą, jadą na wycieczkę, słonko jasno świeci.
Uwaga, pierwszy wagonik, hop, hop, drugi wagon tup, tup, klap, klap, klap.
Pierwszy wagon hop, trzeci wagon pociąg.
I jedziemy dalej.
Jedzie pociąg, jedzie pociąg, a w pociągu dzieci jadą, jadą na wycieczkę, słonko jasno świeci.
Pierwszy wagon do góry, hop,
Drugi wagon tup, trzeci wagon
tup, klap, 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 pociąg jedzie w świat. Jedzie pociąg, jedzie pociąg, a w pociągu dzieci jadą, jadą na wycieczkę, słonko jasno świeci. Pierwszy wagon, hop, tup, tup, klap, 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 pociąg jedzie w świat.
hop, drugi wagon trzeci wagon
Dziękuję Wam bardzo. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że się trochę poruszaliście i trochę coś tam nowego się dowiedzieliście. Ja mam dla Was takie wyzwanie. Prosiłabym, żeby każdy, kto ma ochotę i kto może, wrzucił filmik w komentarzu na Facebooku, jak jego dziecko bawiło się do tych piosenek, jak tańczyło, albo jak wykorzystuje umiejętności związane z motoryką dużą. Będę bardzo wdzięczna, jeżeli dacie znać, co tam u Was, jak to u Was wygląda. A teraz żegnam się z Wami i widzimy się już za tydzień.